Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego, z Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Chciałbym się z Wami, moi drodzy, no, podzielić jajeczkiem, przynajmniej przez telewizję narodową naszą, P21 TV, jajeczkiem, bo mamy święta Wielkiej Nocy. I życzę każdemu, jak to się mówi, rodzinnych świąt Wielkiej Nocy, zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia, bo jak nie będzie zdrowia, to nie będzie niczego, jak to mówił Krzysiek Kononowicz. A tutaj czeka prezent dla Mariusza z Wilanowa, specjal. Piwo specjal z Gdańska. A dokładnie z Elbląga ono jest, ale przyjechał z Gdańska. Ja nie piję alkoholu, więc słuchajcie, smacznego wszystkim życzę. Sława Wielkiej Polsce.